Atreusie! Czytaj.
Tak jest. Śmierć Bogu kruków, władcy wisielców. Ojcze, jest tu! Jak dobrze cię znowu widzieć! Wiedziałem, że nie zginęłaś.
<laughs> Witaj.
O! Potrafisz ożywić głowę?
Nie jestem pewna, czy rozumiem, co... Chwila. Skąd je masz? Te strzały. Daj mi je. Już.
To był prezent.
Rób co mówi, chłopcze.
Te strzały są niebezpieczne. Przeklęte. Jeśli znajdziesz ich więcej, niszcz je, rozumiesz? Czy rozumiesz? Powiedz!
Rozumiem. Jak je zobaczę, zniszczę je.
Tylko o to proszę. Wybacz. Proszę, weź w zamian moje strzały. Nie potrzebuję ich już. Ach, dobrze. O co chodzi z tą głową? Macie pojęcie, kto to jest? Zabiłeś go?
Na jego prośbę. Twierdził, że możesz go ożywić.
Ja? Na pewno dobrze zrozumiałeś?
Proszę.
Zanieś go na stół. Emily! Minęło dużo czasu, od kiedy korzystałam z dawnej magii. Przytrzymaj go, niech się przyjrzę. No, na szczęście głowa nie zgniła za bardzo i mózg jest jeszcze cały. Ładne cięcie. Ze wszystkich ludzi musiałeś odciąć głowę jemu. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobra, przytrzymaj głowę pod wodą i nie puszczaj. To ważne. Wystarczy.
Zadziałało!
Niech no spojrzę. Mimirze? Żyjesz?
Tak?
Dobrze.
O! Witaj, Frejo, minęło tyle czasu. Dobrze wyglądasz.
Zrobiłam to tylko dla nich. Jeśli chcesz znać moje zdanie, zasługujesz na śmierć.
Pokłoniłbym się, gdybym mógł. Wybacz. Gdybym wiedział, że wiedźma z lasu to sama Freja, nigdy bym tego nie zasugerował.
Freja? Bogini Freja?
Ty też nie wiedziałeś. Wybacz.
Gdy rozejdzie się, że Mimir jest wolny, ściągniecie na siebie gniew Odyna.
Jesteś boginią.
Byłam przewódczynią Wanów, ale to przeszłość.
I nie raczyłaś mi powiedzieć?
Ty chcesz mnie pouczać w tej kwestii?
Mm, idziemy, chłopcze.
Ale...
Już!
Nie ma za co!
Czemu to zrobiłeś?
Nie możemy jej ufać.
Bo jest boginią?
Nic się nie nauczyłeś, chłopcze?
Ale bardzo nam pomogła.
I okłamała.
Niektórzy cenią sobie prywatność. Lepiej nie osądzać, bracie.
Gdy będę chciał twojej opinii, to poproszę.
W porządku. Zanieście mnie do świątyni Tyra na Jeziorze Dziewięciu, a doprowadzę was do Jotunheimu.
Znamy tę świątynię. Co w niej jest?
Ostatni żyjący gigant w Midgardzie. Kto nam lepiej wskaże drogę?
Wąż świata? Zaraz, wiesz, jak z nim rozmawiać?
Owszem. Posługuje się mało znanym językiem, starszym niż te góry. Nikt w Midgardzie go nie zna. Z wyjątkiem, rzecz jasna, mnie.
Naprawdę?
Naprawdę. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale Jormungand to błyskotliwy rozmówca.
A, a miałeś być większy.